Oto niekoronowany, ale niekwestionowany król komisji śledczych Daniel Obajtek. Styl, w jakim ośmieszył komisję, jest nie do podrobienia.
Zachęcamy do polubienia, subskrypcji, podzielenia się swoją opinią w komentarzu i podania dalej. Dla Ciebie to pikuś, a dla nas ogromna pomoc.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, chciałem parę słów drogą wstępu, ale też drogą zrozumienia pewnych procesów, które były niezbędne i konieczne dla firmy Orlen, a co za tym idzie dla całej gospodarki polskiej. Jest to związane również bardzo ściśle z olefinami, z największą inwestycją w Europie od dwudziestu lat. Proszę Państwa, w pierwszym może takich moich wypowiedziach chcę Państwa poinformować, że tak naprawdę nie ja powinien tu dziś siedzieć przed Państwem na komisji. Z jednej prostej przyczyny. Ponieważ Orlen ani prezes Orlenu w żadnym wypadku nie zajmował się imigrantami nielegalnymi, a tak naprawdę takie inwestycje są wykonywane, proszę Państwa, zgodnie z standardami międzynarodowymi, że konsorcjum, które wygrywa, ponosi odpowiedzialność za wszystkich zatrudnionych pracowników, ponieważ nie może tego robić firma z jednej prostej przyczyny, ponieważ automatycznie zwalniałaby z odpowiedzialności tak naprawdę wykonawcę. To jest standard międzynarodowy, który się wszędzie stosuje. Gdyby komisja, poprzedni pan przewodniczący, ten pan przewodniczący, pan przewodniczący komisji, członek Sowa, wiedział o tym, to najpierw sprawdziłby w Orlenie. Zresztą niejednokrotnie były notatki prasowe, gdzie również w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Orlen odcinał się całkowicie od tego, mówiąc, że w żadnym wypadku nie ma nic wspólnego z zatrudnieniem pracowników. To jest jedna sprawa. Ja rozumiem, że pan przewodniczący nie ma kontaktu z panem prezesem Orlenu generalnie, ale generalnie ma kontakt z panem prezesem Krawcem albo sam, albo przez swojego brata. W związku z tym tak naprawdę z oficjalnym, nieoficjalnym prezesem Orlenu powinien się w tej sprawie skontaktować. W związku z tym moja pobyt tutaj na komisji, oczywiście szanując organy, jakim jest komisja, tak naprawdę pokazują, że tu dzisiaj powinien siedzieć prezes Hyundai'a i jeżeli komisja dochodzi wszelkich starań, to powinien pan, pre, pan przewodniczący, poprzedni przewodniczący do Seulu generalnie wysłać polską policję, by ściągnęły pana prezesa Hyundai'a, czy też pana prezesa firmy y, hiszpańskiej.
Panie, panie pośle, proszę, proszę, proszę bez wycieczek osobistych.
Proszę pana, nie, to nie są...
Nie będzie pan pouczał komisji, kogo ma wezwać przed, na swoje posiedzenia. Są przyjmowane wnioski dowodowe. Pan jest wezwany w związku z realizacją inwestycji Olefiny trzy i w tym zakresie proszę kontynuować swoją wypowiedź.
Ale to jest prawo świadka do wskazywania.
Panie przewodniczący, proszę nie przeszkadzać.
Przepraszam bardzo. Panie przewodniczący, niedawno pan w wywiadzie powiedział, że będę miał prawo do swobodnej wypowiedzi. Łamie mi pan dziś to prawo do swobodnej wypowiedzi, chcę panu powiedzieć.
A tak się składa, nie powiedziałem nic, co jest nieprawdą. Powiedziałem wszystko to, co jest prawdą i to nie dotyczy pana przewodniczącego, jeżeli pan nie chce słuchać, ale również pozostałych członków komisji, żeby mieli szersze spektrum patrzenia na tego typu inwestycje, które były realizowane. Więc powiedziałem prawdę. Prawda jest taka, że za pracowników na największej inwestycji w Europie, petrochemicznej, był odpowiedzialne konsorcjum, które generalnie wykonuje tę inwestycję. I powiedziałem prawdę. Konsorcjum ma reprezentację, reprezentacją jest również prezes generalnie konsorcjum Hyundai, który ma siedzibę w Seulu. Nie powiedziałem nic, co jest nieprawdą, panie przewodniczący, w związku z tym przerwanie jest nieeleganckie i pozbawianie mnie podstawowych praw, które powinny mieć tak jak każdy, który na komisji uczestniczy. Więc to tak naprawdę jest prawda. Z drugiej strony, proszę państwa, a też powiedzmy sobie, ta inwestycja cały czas jest realizowana i jeżeli generalnie były materiały prasowe z maja z dwa tysiące dwudziestego czwartego, to również powinien być, taka moja sugestia, również poproszony urzędujący prezes Orlenu w tym zakresie, jeżeli są jakiekolwiek nieprawidłowości. Jeszcze raz podkreślam, że to w żadnym wypadku nie ma nic wspólnego. Teraz, proszę państwa, przejdę do bardzo ważnej rzeczy, którą komisja, ponieważ nie wiedziałem, że jest w ogóle rozszerzony punkt, ponieważ komisja zgodnie z powołaniem zajmowała się kwestiami tylko i wyłącznie nielegalnej imigracji w tym zakresie, więc tu też proszę nie mylić, bo to jest tak naprawdę skandal, żeby mylić nielegalnych imigrantów z pracownikami, którzy pracują. To jest tak, jakby Polakom powiedzieć, że jak pracują za granicą, są nielegalnymi migrantami. To jest samo w sobie skandalem, ale widzę, że jest rozszerzone w kwestii olefin i w kwestii i procesu inwestycyjnego, co no nijak się ma do kwestii wizowej i kwestii jakiejkolwiek odpowiedzialności, ale postaram się odpowiedzieć Państwu również na te pytania. Natomiast przechodząc dalej do kwestii, z czego stąd się to wzięło. Orlen był zostawiony w bardzo fatalnym zaniedbaniu. Do zyski, które wypracował przez osiem lat, to były zyski, które nie pozwoliły na żaden proces inwestycyjny tak naprawdę. To były zyski, które spychały Orlen w ogóle z mapy jako firmy, która ma w tym regionie szczególne znaczenie. W związku z tym zaczęliśmy bardzo mocne działania poprzez strategię i poprzez wiele kierunków, a podstawą do tych działań były struktury międzynarodowych koncernów, z którymi my konkurowaliśmy. Takich koncernów jak B P, Shell, Eni, O M V czy innych. W związku z tym musieliśmy niesamowitą wykonać w tym zakresie pracę, budując silny, mocny koncern, który zabezpieczy bezpieczeństwo Polaków i zabezpieczy bezpieczeństwo całego regionu, bo pragnę zaznaczyć, że Orlen jest w całym regionie, on nie jest tylko w Polsce, on jest w całym regionie. W związku z tym Bardzo mocno chcieliśmy podzielić pewne strumienie przychodów w Orlenie z racji tego, że firma nie powinna opierać się tylko na przemyśle rafineryjnym, z racji tego, że ten przemysł powoli będzie zanikał tak naprawdę, ponieważ będą nowe alternatywne paliwa, które będą, będą zasilać gospodarkę.
Panie pośle, panie pośle, ale panie pośle, pozwoli pan na moment, że przerwię.
Przepraszam, mówię o rozwoju olefinach.
Wypowiedź powinna dotyczyć tylko kwestii związanych z celem przesłuchania. Zakres swobodnej,
To ja, przepraszam bardzo. Panie przewodniczący,
ale pan pozwoli, teraz ja mówię. Zakres swobodnej wypowiedzi osoby przesłuchiwanej określa artykuł sto siedemdziesiąty pierwszy paragraf pierwszy Kodeksu Postępowania Karnego. Oczywistym jest zatem, że jest ona limitowana granicami określonymi celem tej czynności, co do, po prostu oznacza, że wypowiedzi świadka nie mają nic wspólnego z przedmiotem prac komisji. Pan przyszedł tutaj nam mówić o działalności Orlenu. To nie jest przedmiot badania tej komisji. Przedmiotem badania komisji jest kwestia zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości działań. W tym znaczeniu tutaj w ten zakres wchodzi tylko i wyłącznie inwestycja Olefiny. I proszę się do tego, proszę się do tego zawęzić swojej wypowiedzi.
i o tym mówię.
Nic więcej.
Panie przewodniczący, nic to nie ma wspólnego to, co pan robi z jakąkolwiek demokracją. Widzę, że pan jest bardzo zdenerwowany w tym momencie.
Proszę pana, proszę pana, nie będzie pan tutaj wygłaszał żadnych manifestów politycznych, bo to nie mieści się po prostu w przedmiocie wstępnej wypowiedzi, swobodnej wypowiedzi świadka w tym zakresie.
To pan wygłasza. Panie przewodniczący, chcąc zrozumieć, a sam pan mówi, że ograniczamy to do olefin, a olefiny to jest dwadzieścia pięć miliardów złotych. To jest największa inwestycja w Europie. Więc proszę pana, strategia wynika, ze strategii wynikają olefiny i ze strategii wynika to, w jakim czasie były budowane i jakim były obciążone problemami.
Ale pan na pewno przekonywał Radę Nadzorczą i właścicieli.
Krzyczeć. Proszę nie krzyczeć na świadka.
Panie przewodniczący, proszę, proszę, to pan na pewno przekonywał Radę Nadzorczą, właścicieli do tego, żeby się na tą inwestycję zgodzili.
Pan krzyczy na świadka.
To było inne posiedzenie. To nie jest przedmiotem badań komisji śledczej to, czy ta inwestycja jest celowa, czy niecelowa, czy służy, czy nie służy. Naszym, my tylko i wyłącznie badamy kwestię legalności pobytu, w tym przypadku pracowników zatrudnionych przy tej inwestycji.
Ale, ale panie przewodniczący, odczytywał pan parę minut temu.
Panie przewodniczący,
Nie, jest pan, pan świadek w tej chwili zeznaje.
nie, bo będzie, mam nadzieję, że będzie pan konsekwentny, że jeżeli członkowie komisji będą z, z państwa strony zadawać takie pytania, to pan będzie je uchylał.
Proszę, nie udzieliłem głosu.
Proszę bardzo.
Panie przewodniczący, odczytał pan w swoim oświadczeniu, że również będzie dotyczyło przesłuchanie prawidłowości w zakresie budowy olefin. W związku z tym ja o niczym innym nie mówię, jak o tym, co pan odczytał. Więc bardzo proszę, z całym szacunkiem do pana, nie przerywać mi tej wypowiedzi.
No proszę kończyć.
Bardzo dziękuję. W związku z tym, panie przewodniczący i szanowni państwo, postaram się skrócić. W związku z tym branża petrochemiczna, już dochodzę do branży petrochemicznej, w Polsce była w stanie rozkładu, całkowitego rozkładu. Dlaczego chciałem szerzej państwu powiedzieć? Chciałem państwu dlatego powiedzieć, ponieważ przemysł rafineryjny będzie powoli odchodził do historii, to jest kwestia piętnastu szesnastu lat. Płocki, inne nasze zakłady za piętnaście szesnaście lat do, po prostu musiałyby być zamknięte. Dodatkowo transformacja, to co państwo niejednokrotnie, państwa formacja przekładacie na Zielony Ład i wszystkie inne zagrożenia doprowadziłyby do tego, że polski przemysł naftowy przestałby istnieć. W związku z tym podjęliśmy decyzję rozwój przemysłu petrochemicznego. To jest rozwój przemysłu petrochemicznego, tego przemysłu petrochemicznego, który stanowi o przyszłości Polski, regionu i utrzymaniu sześćdziesięciu pięciu tysięcy ludzi. W związku z tym w dwa tysiące osiemnastym roku, proszę państwa, podjęliśmy decyzję, żeby po pięćdziesięciu latach nieinwestowania przemysł petrochemiczny, który był przemysłem, można powiedzieć, po gierkowskim, przemysłem, który na te czasy nie mógł konkurować na świecie, przemysłem, który się, z, który się praktycznie nam nie opłacał z powodu emisyjności, z powodu wielu, wielu innych rzeczy. Musieliśmy, by ratować polską petrochemię, podjąć błyskawiczne decyzje, by narzucić kierunek, mało to, by ta petrochemia mogła w regionie być petrochemią wiodącą i żaden inny koncern by w nią nie inwestował z racji tego, że w pierwszej kolejności, proszę państwa, będzie Orlen. I to robiliśmy, ponieważ zaniedbania były bardzo mocne. No, w momencie, kiedy myśmy inwestowali trzydzieści sześć miliardów złotych, proszę państwa, rocznie, poprzednio inwestowano około trzech miliardów czy dwóch i pół rocznie. Więc to jest taka skala, proszę państwa, inwestycji, która była robiona. W związku z tym rozpoczęliśmy decyzję w dwa tysiące osiemnastym roku, poinformowaliśmy, że zaczynamy inwestycje Olefiny trzy. Pragnę wytłumaczyć, no nie wszyscy siedzą w petrochemii, ja to rozumiem, że olefiny to jest podstawowy skład, wsad do przemysłu petrochemicznego. Nie ma bez przemysłu petrochemicznego, nie ma przemysłu chemicznego, to jest podstawowy wsad.
Rozpoczęliśmy bardzo mocny proces przygotowania tej inwestycji, przygotowanie do tej inwestycji, wstępne projektowanie, rozmowy z wieloma firmami międzynarodowymi, liczenie, generalnie rozmowy z naszymi partnerami, bo pragnę zaznaczyć, że zbyt tak naprawdę z tej inwestycji w większości jest zabezpieczony już, ponieważ to nie tylko Orlen, ale i cała polska gospodarka, która się w tym zakresie rozwija. W dwa tysiące, proszę Państwa, dwudziestym pierwszym roku podjęliśmy decyzję, proszę Państwa, o budowie olefin. Oczywiście wszystkie decyzje były poparte konsultacjami, oczywiście opinie międzynarodowych doradców, choćby nawet generalnie B G C, B C G, czy proszę Państwa, czy też E Y, czy też inni doradcy międzynarodowi przy tych procesach uczestniczyli. W dwa tysiące dwudziestym, tak jak mówię, pierwszym roku podpisaliśmy w tym zakresie umowę, jeżeli chodzi o kompleks. Do przetargu występowały trzy międzynarodowe firmy, przy czym jedna międzynarodowa firma, proszę Państwa, miała problemy finansowe. Zostały dwie międzynarodowe firmy, proszę Państwa, które, które oczywiście zrobiły wstępny projekt i na podstawie wstępnego projektu oszacowały wartość inwestycji. Wygrała y, koreańsko-hiszpańskie konsorcjum, które, y, które oczywiście przystąpiło do realizacji. To był, proszę Państwa, jeden etap, to był etap I S B L-a tak zwanego, czyli infrastruktury podstawowej. Drugim etapem była infrastruktura pomocnicza, czyli O S B L generalnie. Oczywiście tu był większy problem, dlatego ta inwestycja trochę się opóźniła z racji tego, że wybuchła wojna na Ukrainie i firmy, które, które miały złożyć oferty, żadna z nich nie złożyła oferty, nie była zainteresowana w tym ciężkim czasie przeprowadzenia, proszę Państwa, tej, tej inwestycji. Więc, proszę Państwa, ta inwestycja jest realizowana i jest to strategiczna inwestycja dla państwa polskiego, strategiczna inwestycja dla całego, o, można powiedzieć, regionu, nie tylko Polski. W tej inwestycji również są partnerzy. Około na wszystkich inwestycjach w Polsce, które rozpoczął Orlen, pracuje tysiąc polskich firm, około tysiąc polskich podmiotów. To jest taka, proszę Państwa, skala, bo trudno sobie wyobrazić tą skalę, a oprócz tej skali to jest, proszę Państwa, około, około w piku dwunastu tysięcy ludzi, jeżeli chodzi o Płock i prowadzenie tej inwestycji. To jest ogromny teren, to jest około stu sześćdziesięciu hektarów. Część tego terenu objęta jest tą inwestycją. Jak Państwo kiedyś będziecie przejeżdżać, proszę zobaczyć, to jest bardzo Duża inwestycja, ale to nie tylko inwestycja, to jest kwestia kolei, rozwoju, magazynów, całej infrastruktury, całej w ogóle infrastruktury logistycznej, zasilającej i innych, plus partnerów, którzy również w tym miejscu budują swoje fabryki, by przedłużyć łańcuch tak naprawdę dostaw. I jeszcze raz podkreślam, jeżeli chodzi o pracowników na tę inwestycję, to tylko i wyłącznie było to w procedurze E P C, zaprojektuj i wybuduj. Takie procedury są na całym świecie z racji tego, żeby zmniejszyć ryzyko, które powstaje na wskutek generalnie nieraz różnych podmiotów, które wchodzą w różne konflikty, arbitraże, inne kwestie, więc to, czy inaczej P C E P C, zaprojektuj, wybuduj. Taki standard stosuje cały świat w tym zakresie i również cały świat stosuje standard, że ta przekazuje inwestycje, robi montaż finansowy do tego rodzaju inwestycji generalnie. Jeżeli ta inwestycja się spina, również montuje finansowanie w tej inwestycji. To jest druga w Polsce inwestycja, gdzie otrzymaliśmy finansowanie, staraliśmy się tak zwane project finance, czyli finansowanie, finansowanie do danej inwestycji, czyli dług nie obciąża jak gdyby samej firmy. Taka sama inwestycja to jest budowa farmy na Bałtyku, to jest około dwudziestu miliardów, gdzie również skorzystaliśmy z tego finansowania. Więc, więc ta inwestycja jest realizowana, natomiast to, co podkreślam, w takiego rodzaju inwestycji strona, czyli Orlen, nie ponosi żadnej odpowiedzialności na zatrudnieniu pracowników. A jeżeli jest coś, co jest generalnie związane z kwestiami pracy, to za tą odpowiedzialność ponoszą inspekcje pracy, które mają wstęp na każde miejsce w tym momencie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.